Maman!
Mamo,
Maman! <laughs> Oh mon Dieu, viens à mon secours!
Boże, przyjdź mi z pomocą, nie opuszczaj mnie.
Tu ne peux pas m'abandonner! <laughs> La bague!
Pierścień.
Je suis sauvée!
Przecież on otwiera wszystkie drzwi.
Elle doit m'ouvrir toutes les portes. Mustapha!
Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Mustapha! Mustapha!
Wołałeś mnie, mój mistrzu. Rozkazuj, a będę ci posłuszny.
Je ne sais pas qui tu es, mais puisque tu dois m'obéir, ramène-moi auprès de ma mère.
Nie wiem, kim jesteś, ale jeśli masz mi być posłuszny, to zaprowadź mnie z powrotem do mamy.
Oh! Oh!
Aladin.
Aladynie, mamo, kochana mamo.
Oh, maman! Ma petite maman!
Eh bien, Aladin,
Cóż się z tobą działo, Aladynie, mów. A gdzie twój wujek?
où est passé ton oncle?
Wujek, gdzie jest wujek?
Ne parle plus de mon oncle.
Nie wspominaj nawet o nim.
Il m'a enfermée dans une grotte toute noire.
Zamknął mnie w najciemniejszej grocie na świecie.
Mon pauvre petit, tu faillis ne plus te revoir.
A ja tak się bałam, że cię nigdy więcej nie zobaczę.
Oui, je ne regrette rien, car j'ai vu des choses magnifiques.
Tak, ale nie żałuję niczego. Widziałem wiele cudownych rzeczy. Ogród z drzewami,
Des jardins avec des arbres remplis de diamants, de rubis, d'émeraudes, des ruches pleines de pièces d'or.
a na tych drzewach rosły diamenty, rubiny i szmaragdy. Były tam groty pełne złotych monet.
Des pièces d'or?
Złotych monet.
Nous en avons tellement besoin.
Przydałyby się nam. Pewnie potrzebujemy. Dawno niczego nie jedliśmy. Ja jestem głodna.